dziesiątego sierpnia, wtorek, Jeruzalem, Księga Życia. W pokorze, cichości i cierpliwości jesteśmy wówczas szczęśliwi, znosząc siebie nawzajem. Zostaliśmy bowiem przeobleczeni w pokorę we wzajemnych stosunkach. Szczęście jedności rodzi się ze wzajemnego podporządkowania, do którego prowadzi zwłaszcza posłuszeństwo, które w ten sposób rozumiane staje się otwarciem na miłość na wzór Chrystusa. Kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem wszystkich, a kto by chciałby stać się wielkim między wami, niech będzie sługą waszym. W ten sposób wkracza ono w pokorną miłość, na którą składa się czułość i szacunek, uprzejmość i łagodność, przeniknięte radosną i pogodną powagą. Wreszcie pokora prowadzi cię do właściwej miłości siebie samego. Pokora jedna nas samych z samymi sobą. Nie miejcie o sobie wyższego mniemania niż należy, lecz sądźcie o sobie z mądrością. Jeśli Bóg upokarza nas, to jednak nami nie gardzi, a jeśli nas uniża, to dlatego, by nas wywyższyć. Prawdziwa pokora winna cię doprowadzić do uznania, że choć sam z siebie jesteś niczym, przez Boga stajesz się wszystkim, dziedzicem Chrystusa i współdziedzicem chwały Bożej, uczestnikiem Bożej natury.